Słuchajcie, dzisiaj niedziela, wieczór. Pokażę, co tam wczoraj zrobiłem. Na początku bardzo bym prosił o łapkę w górę, jak to się mówi, i suba. Bo około 70% widzów ogląda mnie, którzy nie mają suba na moim kanale, także bardzo bym o to prosił i byłbym wdzięczny. Także hydraulikę już tutaj do pierwszej jazdy już tutaj mam uruchomioną, to znaczy podłączoną. Jak ten filtr tutaj, tą przystawkę zrobiłem. Także tak to wygląda. To jest od bloku silnika. Akurat od Cordoby, ale od Golfa dwójki, trójki to pasuje. Czy tam Audi. No i taką tutaj robię przystawkę. Olej, który wraca z tamtej strony z rozdzielacza, powrót. I tutaj z Orbitrola powrót. I tutaj się łączy trójnikiem i idzie na filtr. Idzie na filtr, tylko tam trzeba zwrócić uwagę, że którędy te kanały tutaj połączyć, nie? Także powrót tego oleju ma iść na zewnątrz, w te otworki w koło tutaj. Nie do środka. W koło, w otworki, żeby on pchał do środka, w tą siatkę w środku, w ten filtr. Także tutaj na zewnątrz ma iść ciśnienie z powrotu tutaj, żeby filtrował. No i tutaj mamy ten króciec przyspawany. O, on wchodzi, filtruje i wychodzi tutaj na powrót do zbiornika wyrównawczego, nie? Tak. Wczoraj sprawdziłem ciśnienie, próbę szczelności. Także tutaj coś mi, nie wiem dlaczego, ale spaw trzymał, tylko tam uszczelnienie na tą pastą uszczelniającą robię, tutaj tą dobrą. Nie wiem, gdzieś tam mi coś wypchało za mocno, ale tam leciuteńka taka. Może i by tego nie było, może tam raz na tydzień jakiś tam pół kropelki by się, no ale nie, tak nie może być. Rozkręciłem to jeszcze raz, odtuściłem i jest ok. Także Taki ten jedyny tutaj wyciek. Nieraz mi się tu zdarzało, że gdzieś tutaj gdzieś burzyło się, ale to już rzadko kiedy to się zdarza, ale się nieraz zdarzy, że gdzieś tam coś nie trzyma, nie? Ciśnienia. Także lepiej sobie sprawdzić przed zalaniem oleju, bo tutaj wtłaczam powietrze sprężone delikatnie, nie za mocno i pryskam takimi mydlinkami. Jak się pokazuje jakieś tam banieczki, burzy się, to wtedy wiadomo, że... A jak już macie olej wlany, to już jest... Raz trzeba to wszystko płukać, spuszczać olej. No to teraz tak. Hydraulika jest zrobiona. Tutaj idzie na sterowanie. Tutaj zawsze tym kocem szklanym tutaj trzeba to zasłonić, ten siłownik, żeby tam jakiś nie uderzyć, czy jakieś od spawania coś nie uszkodzić. Odprysk, żeby się nie przykleił, bo będzie po siłowniku. Jutro, aha, wczoraj jeszcze zrobiłem tył. Tutaj przegląd piast odkręcone miałem. I teraz tak, zwróćcie uwagę na te tutaj. To nie jest zabezpieczenie, to jest po prostu od klucza. Taką samoróbkę mam, zaraz pokażę. Taki odcisk się nieraz robi. Jak macie nacięcia tutaj, to znaczy, że jest lewy gwint. Żebyście nie myśleli, że nie idzie odkręcić. Tutaj nie ma, to jest normalny prawy gwint, także w lewo odkręcamy. A jak są nacięcia tam, na każdym tym wypustku, to znaczy, że jest lewy gwint, że w prawo jak będziemy kręcić, to odkręcamy. Żebyście czasami nie myśleli, że nie idzie odkręcić. No. Tutaj ładnie młoteczkiem, tutaj tą powierzchowną, tam trochę było gdzie rdzy. Wyczyściłem, kortaninem przeleciałem. Dzisiaj rano pierwszą tylko warstwę, tak tutaj mini, jutro drugą. I uszczelniacz Zymering poprawiłem, to znaczy sprężynkę skróciłem, elegancki, miękki był. Tam odnośnie ktoś się pytał uszczelniacza. Jest uszczelniacz tutaj taki wstępny. O, tam pierwsza ta warga, co widać. Ale on nie wiem, czy on uszczelniał, czy nie uszczelniał, bo zawsze jak tutaj ściągam tą półoś, to zawsze pełno oleju wyleci, nie? Jutro jak odkręcę przód, będę robił, to też pokażę wam tą piastę od drugiej strony.
I właśnie ten zymerynk jest najważniejszy tutaj. On ma trzymać, jeżeli pokażę, jak go ściągnąć, nie niszcząc go i na tą całą, tutaj te całe, tą przylgnię tutaj nakładamy, sprawdzamy, jak on tam wygląda. I ma dosyć tak pasywnie nachodzić. Także tak to wygląda. No jutro sobie tutaj hamulce założę, szczęki, przewody zrobię miedziane. I też powiem, jak wyregulować tylny hamulec, bo one są samoregulatory mają te szczęki, ale w tym przypadku, żeby hamulec był na przykład nie miał takiego skoku, o, a żeby miał taki skok, to pokażę, jak to zrobić. To mogę powiedzieć teraz wstępnie. Nakładamy bębny, mamy już odpowietrzone oczywiście. I on po naciśnięciu tam zacznie trykać, ta sprężynka pociągnie ten samoregulator. No i co? I mamy wtedy na przykład hamulec taki. No ale tutaj nie możemy podciągnąć, bo będzie podparte. To tak nie powinno być. Tutaj mamy lekki luzik. To robimy tak, ściągamy z jednej strony bęben, tam jest założony z drugiej strony. I naciskamy pomału, bo tutaj jest dosyć duży luz na bębnie. Oryginalnie tak jest. I po ściągnięciu tego bębna naciskamy ostrość, o. Naciskamy delikatnie, bardzo pomału. Tu widzimy, się już rozchyla. I ten samoregulator jak tyknie, tyk, zrobi raz, puszczamy i nakładamy bęben. O, jeszcze mamy luz. I tak znowu. Tyknie znowu, nie za ciasno, żeby było, żeby suwliwie ładnie wchodził, ale żeby nie był za ciasno. I tak wyregulujemy i wtedy będzie taki o hamulec, na dotyk dosłownie, nie? Bo jak zostawimy na tych oryginalnie, jak on się sam wyreguluje, no to będzie taki będzie hamulec. Za duża przerwa między bębnem a szczęką będzie, nie? Tak, i tak samo z drugiej strony zrobić, nie? No i tak to by wyglądało. Jeżeli chodzi o hamulce, o, tu jest ten mój pierwszy klucz, on miał być tylko przy pierwszej ładowarce.
Mówię, nie mam skąd, już nie pamiętam, 55 chyba klucz gwiazdkowy to był ta nasadka. Czy 65, teraz już nie pamiętam teraz. Się zmierzyć, ale coś koło tego. I pamiętam, był dosyć drogi, a to już było 13 lat temu chyba, czy 12. O, i o, tutaj mi nakrętkę jeszcze muszę trochę podpiłować. I taki zrobiłem klucz i 12 lat służy. Dopasowany, leciutko tylko wbiję. Puknę raz, ładnie nachodzi. Elegancko. Jeszcze tutaj spawy tą pierwszą spawarką na elektrody 2,5 spawane, trzyma, nie puszcza. Przetop taki sobie. A ta rura była idealna, pamiętam, tam gdzie pracowałem, to był chyba, z tego co pamiętam, od jakiegoś chyba Forda, wał tej kaczki tak zwanej. Nie jestem pewny, ale chyba to był ten wał napędowy, wał kardana tej kaczki, tego Forda. I tak dopasowałem tą rurę, że ta cienkościenna, że tu bez toczenia akurat pasuje na tą nakrętkę. Tutaj tylko te dzyndle przyspawałem i służy do dzisiaj. Samoróbka, klucz. Aha, i te pierścienie. Zwrócić uwagę, bo one są tutaj zatoczone z jednej strony i tym zatoczeniem do środka. Bo jak dacie tak, to może tam ten dystans piasty nie ustalić i tutaj tak jak ma być, to do środka z tym zatoczeniem i tak to wygląda. Chłodnica. Chłodnica założona, woda zalana, czujnik temperatury jest podłączony. Także te rurki tutaj wstawiony też ten do tego zbiorniczka wyrównawczego, ten przelew, lepiej się odpowietrza.
Tutaj czujnik temperatury. Tu ja to zawsze sprawdzę, bo niektóre różnie mają, ale też od Poloneza, jak nie mam tego, to od Poloneza. Te zewnętrzne szybciej załączają, bo są trzy, nie? Te zewnętrzne na sucho, na zewnątrz sobie sprawdzam, które i ten czujnik, bo są dwa biegi, nie? On jakoś tam załącza, jeden później trochę, drugi wcześniej. Ja pod ten wcześniejszy tutaj załączam, nie? Przyłączam przewody. Tutaj daję 30 bezpiecznik na wentylator w razie W. A tutaj do instalacji to tam dziesiątka, 7,5 bezpieczniki. Paliwo też już jest z hydraulika. Jest. Jutro sobie płynu zaleję, to znaczy oleju hydraulicznego. Używam taki. Tu jest płyn do spryskiwaczy, do układu chłodzenia. A taki olej hydrauliczny zalewam. Ktoś tam pytał o wyłącznik jaki jest. No taki jest, zwykły, prosty, z kluczykiem. Także podjedziecie pod sklep, to nikt wam go nie ukradnie, jak sobie kluczyk zabierzecie. O. Także na dzień dzisiejszy to tak wygląda. Jutro działam dalej, hamulce, przód i instalacja. I prawdopodobnie wtorek będzie pierwsze uruchomienie, wyjazd. Łańcuch muszę nasmarować grafitowanym smarem. Troszkę go jeszcze podciągnąć. I będziemy działać dalej. Później osłona z silnika, blacha dwójka i tak dalej. Cały tył będzie zrobiony, to biorę się za przód. Dobra. To będzie dzisiaj na tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie, za komentarze, za lajki. Pozdrawiam, cześć.